Grał Pan dzisiaj przeciwko swojemu poprzedniemu zespołowi. Rozumiem, że na boisku sentymentów być nie mogło.
No na pewno zawód, że raz jesteśmy w jednej drużynie, raz idzie nam grać w drugiej drużynie. Na pewno miło było zobaczyć chłopaków tutaj w Grudziądzu. Pierwsze koty za płoty w moim wykonaniu w tej drużynie i miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Proszę powiedzieć właśnie, jak dzisiejszy sparing Pan w ogóle ocenia, jeżeli chodzi o swoją grę i grę całej drużyny, no bo to pierwszy sparing i początek właściwie tych przygotowań nowego sezonu.
No na pewno siebie nie chciałbym oceniać. Daleki jestem od tego, żeby oceniać swoją grę na boisku. Na pewno stać mnie na więcej. Dzisiaj było, już mam cokolwiek powiedzieć, to było słabo. A tutaj myślę, że jeszcze troszeczkę brakuje nam. Pierwszy raz grałem w tej drużynie, w tym ustawieniu. Trener troszeczkę innych założeń oczekuje od prawego pomocnika. Mam nadzieję, że w najkrótszym czasie załapię tutaj wszystkie tajniki, taktyki tutaj trenera i wkomponuję się dobrze w drużynę.
Czy prawa pomoc to jedyna pozycja, na której Pan się może wkomponować, czy jednak grywał Pan też na innych pozycjach w środku pola w Ekstraklasie?
No, grałem najczęściej na prawej pomocy, chociaż wcześniej w mojej przygodzie grałem troszeczkę z przodu, można powiedzieć, że większą część przygody z piłką grałem jako napastnik. Od roku czy półtorej roku gram na prawej pomocy, ale myślę, że chyba ta prawa strona jest nominalna.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, co zadecydowało o tym, że podpisał Pan kontrakt z Olimpią Grudziądz i czy długo Pan się wahał?
No wiadomo, że na pewno były jakieś rozmyślania, wahałem się troszeczkę, ale tutaj propozycja z Grudziądza była konkretna. Chciałem spróbować swoich sił w innej drużynie, dlatego tu jestem. Myślę, że wszystko przebiega tak jak powinno. Aklimatyzacja w drużynie jest w moim wykonaniu chyba będzie dobra. Potrzebuję jeszcze troszeczkę czasu, ale chyba już niewiele i myślę, że będę tutaj pełnoprawnym zawodnikiem drużyny.
Tego życzymy. Witamy w Grudziądzu. Dziękuję.
Dziękuję.